Urodził się wiosną 1936. Gdy miał 10 lat, zobaczył, jak jego matka zażywa truciznę. Geniusz sztuk pięknych, członek kanadyjskiej wytwórni filmowej. Za swoje filmy został nominowany do Oscara, laureat licznych nagród. Zauroczyły zarówno Stanleya Kubricka i George'a Lucasa. Filmowiec, animator, kolażysta Arthur Lipsett odebrał sobie życie w 1986, tuż przed swoimi urodzinami. Dzienniki Lipsetta to film stworzony przez Theodora Usheva, jednego z moich ulubionych animatorów, jeżeli mam być szczery, jest czymś w rodzaju animowanego dokumentu, który opowiada o tragicznym życiu oraz twórczości Artura Lipsetta. Osobiście przed obejrzeniem samych dzienników nigdy nie słyszałem o tym artyście, ale za to słyszałem trochę o jego twórczości, może wy też. A Trip Down Memory Lane, stworzył też 21-87 i Very Nice, Very Nice. Osobiście słyszałem tylko o tym pierwszym, może wy jesteście bardziej obeznani we świecie i słyszeliście o pozostałych, dajcie znać w komentarzach. To głównie w każdym razie bardzo awangardowe kolaże filmowe, które ciężko jest opisać, ciężko jest je w ogóle zrozumieć, więc najlepiej będzie, jak rzucicie sobie okiem na nie sami. W opisie filmu znajdziecie linki, wszystkie są dostępne za darmo na kanale kanadyjskiej wytwórni filmowej, podobnie zresztą jak same dzienniki Lipsetta, o których sobie dziś pomówię. Ta konkretna animacja jest nie tylko pięknie wykonana, ale jest też w ciekawym położeniu, dzięki któremu możemy ją sobie porównać do innych materiałów. Arthur Lipsett to tak bardzo ważna i wpływowa postać w historii kanadyjskiej wytwórni filmowej, w skrócie NFB, National Film Board of Canada. Przez to powstały co najmniej dwa inne oficjalne, bardziej tradycyjne dokumenty, które opowiadają o jego życiu. Pierwszy z nich to Remembering Arthur. Skupia się na wspomnieniach osób, które miały okazję współpracować z Arthurem bądź dzielić sobie z nim życie. Drugi natomiast to The Arthur Lipsett Project, A Dot on the Histomap, który z kolei bardziej przywiązuje uwagę do jego twórczości i kariery zawodowej na przestrzeni lat. Oba dokumenty są dość rzeczowe, podczas gdy dzienniki w kontraście do dwóch poprzednich wykorzystują medium animacji do czegoś znacznie bardziej osobistego, dzięki czemu jesteśmy sobie w stanie porównać, w jaki sposób medium wpływa na przekaz informacji. Za pomocą pięknych, ale i ponurych wizualiów wkraczamy w życie i umysł Artura nie z perspektywy czyjejś historii o nim, a z perspektywy jego doświadczeń. Oglądając ten konkretny dokument, jesteśmy nim. Wiedziemy jego życie, poznajemy jego uczucia i pasje, które nim targały. Wszystkiemu towarzyszy pierwszoosobowa narracja Artura, a sama animacja jest stylizowana na jego twórczość, nadając jej dużo intymności. Ushev odwzorował nawet część jego dzieł w swoim stylu, dodając je do dokumentu. Nie chcę tutaj wyjść na jakiegoś elitystę kłócącego się na Reddicie o definicję bajki, ale muszę powiedzieć, że animacja to jedyne medium, dzięki któremu możemy przeżyć takie doświadczenie, jakie oferują dzienniki Lipsetta. Ogólnie ten dokument to jeden z tych filmów, które sprawiają, że autentycznie cieszę się, że poświęciłem tak dużo czasu animacji jako swojemu przedmiotowi zainteresowania. Wiecie, jak to jest, czasem też się waham. Bywam zmęczony odpowiadaniem na pytania w stylu czemu oglądam bajeczki albo wszystkimi tymi spojrzeniami pełnymi lekceważenia, gdyby to hobby było jakieś gorsze. Ale ostatecznie zawsze znajduję coś, co staje się dla mnie odnowionym źródłem inspiracji.
I takim źródłem inspiracji pomimo swojego tragicznego życia jest Arthur Lipsett oraz ten animowany dokument, z którego wręcz jątrzy się cierpienie i samotność, rzeczy, które wydają się, że definiowały jego dzieciństwo oraz dorosłość. Pierwsza część filmu Usheva jest poświęcona dzieciństwu filmowca i już na pierwszy rzut oka jesteśmy w stanie wyczuć izolację w ujęciach na puste pomieszczenia oraz mroczniejszy ton całości w ciemnych barwach dominujących ekran. Gdy mamy do czynienia z kolorem, to jest on wyblakły oraz pozbawiony życia. Ten konkretny odcień żółtego, nie wiem jak wam, ale mnie osobiście natychmiast skojarzył się z archiwalnymi dokumentami i zdjęciami, tymi starymi albumami, które gdzieś tam zalegają na poddaszu albo w ciemnym kącie szafki. To, co naprawdę mnie osobiście ukuło, zwłaszcza podczas kolejnych seansów, jest fakt, że nigdy tak naprawdę nie widzimy w tym filmie Artura ze swoją rodziną, a zamiast tego jedynie zdjęcia wiszące gdzieś na ścianach. Nie wiem czemu, ale jest coś w tym dla mnie niesamowicie depresyjnego, w fakcie, że twoi najbliżsi są w tym ciemnym domu razem z tobą, w którym mieszkasz bardzo niedaleko, ale jednocześnie tak ignorujący twoje istnienie, że jedyna rodzinna bliskość, na którą możesz liczyć, to to wspomnienie na zawsze zamknięte w starych zdjęciach. A trzeba pamiętać, że Artur nie dorastał sam. Miał obok siebie matkę oraz ojca, a także siostrę, z którą wszystko wskazuje na to, że miał całkiem niezłą relację. Być może jedyną dobrą rodzinną relację, głównie dlatego, że musieli na sobie mocno polegać, bo ich rodzice wydaje się, że byli po prostu najgorsi, nie będę kłamać. Bardzo nieobecni przynajmniej w ich życiach. W przypadku matki powodem były problemy natury psychologicznej. W przypadku ojca, no nie wiem, chyba po prostu nie chciał się angażować, ciężko powiedzieć. W każdym razie pierwsze minuty dzienników są spójne, jedna myśl płynie w drugą nieprzerwanym strumieniem, choć dodawane są elementy stylizacji na kolaż, jak na przykład ta kompozycja, albo dodanie tych krótkich filmowych wstawek, to bardzo łatwo jest nadążyć za narracją. Wszystko zmienia się, gdy Artur doświadcza śmierci swojej matki. Wszystko przyspiesza, staje się chaotyczne, sceny eksplodują na ekranie agresywnymi czerwieniami, krótkimi ujęciami wyjętymi z kolaży Lipsetta, a które zostały zanimowane na potrzeby tego dokumentu przez Usheva. Pojawia się m.in. scena szczurów goniących za swoje ogony. Przejdziemy sobie do niej, jest trochę ważna, za chwilę. Zapamiętajcie to, bo chciałbym teraz zatrzymać się na mamie Artura. To jest dość dziwny przypadek i jak wszystko, czego doświadczymy w tym filmie, po prostu smutny. Niewiele o niej tak naprawdę wiemy, prócz kilku szczegółów, takich jak to, że pochodziła z Kijowa, nim przeniosła się do Kanady. To, co jest najistotniejsze dla naszej historii, to to, że cierpiała na chorobę afektywną dwubiegunową. Była po prostu bipolarna, a przez to dość nieobecna, gdy musiała zmagać się z taką dolegliwością. A musiało to być wyjątkowo trudne, zwłaszcza w latach 40. ubiegłego wieku. Pewnej zimy, gdy Artur miał zaledwie 10 lat, przyłapał swoją mamę na zażywaniu trutki na szczury, po czym wyszła na śnieg, po to tylko, by już nigdy nie wrócić do jego życia. Zmarła. A dlatego też pierwsza część dokumentu zaczyna się od bieli i kończy na scenie postaci kołyszącej się we śniegu. Jeden z najważniejszych momentów w jego życiu, który być może go zdefiniował, wydarzył się właśnie tej nieszczęsnej zimy.
Tak przynajmniej jest to opisywane przez Artura, a konkretnie przez jego ukochaną, która wspomina jego relację. Mamy też relację córki pani Lipsett, która podaje nieco inną wersję. Według niej, a miała wtedy 7 lat, więc coś niecoś mogło się zapomnieć, zwłaszcza w tak traumatycznej sytuacji, jaka wtedy miała miejsce, jej mama przygotowywała się właśnie do wyjścia ze swoim mężem. Wszystko wydawało się być całkowicie normalne. Marian, siostra Artura, wspomina nawet słowa swojego ojca, który powiedział do niej, że wychodzą tylko na chwilę. I tak też się stało, ale jej mamy już nigdy później żywej nie zobaczyła. Artur widział podobno, jak zażywała truciznę przed opuszczeniem domu w tych warunkach. Nieco bardziej banalna wersja wydarzeń, ale moim zdaniem w sumie równie tragiczna, o ile nie bardziej. Po kilku dniach pytania o stan zdrowia matki, ojciec w końcu bezceremonialnie oznajmił, że nie żyje. Bez słowa wyjaśnienia, tak po prostu. I od tamtej pory interesował się swoimi dziećmi bardzo niewiele. Dbał o ich potrzeby, ale wygląda na to, że zarówno Artur, jak i Mariam nie mieli żadnego emocjonalnego wsparcia ze strony swojej rodziny, nawet tej dalszej, podczas tego koszmarnego okresu w ich młodych życiach. Te dzieciaki były dla nich po prostu przypadkowe, nic więcej. Tak wspomina to wszystko Mariam. W tym kontekście interpretacja Usheva w zaprezentowaniu wczesnego życia Artura jako ciemnego i samotnego jest bardzo trafiona. Odebranie sobie życia przez jego matkę musiało przyćmić wszystko inne, co wydarzyło się w tamtym okresie. Narrator dzienników nawet wspomina: ciągle staram się przypomnieć coś dobrego w tych wspomnieniach, odnosząc się do swojego dzieciństwa. Ta pierwsza część dokumentu nazywa się N-Zone i jest to nazwa jednego z kolaży Lipsetta. Ten konkretny to także, dość ironicznie, ostatni, który nagrał przy współpracy z NFB przed swoim odejściem z wytwórni, jest cholernie specyficzny. Mogę jedynie opowiedzieć o swoich luźnych odczuciach, bo nie będę nawet w stanie udawać, że rozumiem N-Zone i rozgryzłem jakąś tajemnicę ukrytych znaczeń, które są zawarte wewnątrz. Jestem tylko zwykłą małpą na YouTube, a skoro jestem na YouTube, to powiem tak czy inaczej to, co wiem. To, co osobiście uważam, że próbuję przynajmniej w małej części przekazać, to to, jak bardzo bezsensowne wydają się dla Lipsetta ludzkie relacje, o ile w ogóle dwoje ludzi jest w stanie dla siebie zaistnieć w prawdziwy, szczery sposób. To właśnie w tym kolażu widzimy te dwa szczury biegające za swoimi ogonami, o których wspomniałem wcześniej. Biegają za sobą, zamknięte w klatce, nie potrafiące siebie nawzajem złapać. Podczas tej dziwacznej sceny niemal krzyczący głos mówi o tym, że związki międzyludzkie są po prostu przegnite i oparte na kłamstwach. W kontekście pierwszej części dokumentu Usheva, zwłaszcza pustego domu, w którym zamknięta jest rodzina Lipsetta, te słowa nabierają dodatkowej siły, zwłaszcza jeśli oba gryzonie porównamy z Arturem i jego matką. Drugi rozdział nazywa się Very Nice, Very Nice i tak jak pierwszy jest nawiązaniem do kolejnego kolażu Lipsetta.
To właśnie on sprawił, że zaistniał jako artysta w świecie kina i został nominowany do Oscara. Ten film zrobił absolutną furorę. Nigdy wcześniej nie było niczego podobnego i nieco zdefiniował karierę Artura. Ta część dokumentu to w moim odczuciu głównie hołd dla jego twórczości poniekąd, podczas gdy rozdział N-Zone był, tak jak mówiłem, bardzo spójny i prostolinijny w przedstawianiu informacji, ten konkretny rozdział niesamowicie mocno imituje styl Lipsetta, który jest chaotyczny i awangardowy, eksperymentalny. Mignięcia scen, szybkie przejścia, wszystko w rytm dokładnego podkładu dźwiękowego. To nie brzmi tak unikalnie teraz, ale w tamtym okresie było całkiem nowatorskie, a to dlatego, że filmowcy wtedy tworzyli najpierw wizualia, a potem pod nie dźwięk. To w przypadku animatorów sytuacja była odwrotna. Najpierw powstawał dźwięk, potem wizualia. Teraz dołączył do nich Lipsett, montując urywki filmów pod wcześniej przygotowany rytm muzyczny. Wydaje mi się, że między innymi dlatego Lipsett jest uważany także za animatora. To, co w tym segmencie najbardziej rzuca mi się osobiście w oczy, to w jaki sposób Ushev tworzy krótkie sceny przedstawiające Lipsetta i próbuje je zlewać ze scenami, które ten wykorzystał do tworzenia swoich filmów. W jednym momencie widzimy Artura, a potem natychmiast przechodzimy do momentu wręcz wyrwanego z Very Nice, Very Nice, co sprawia, że bardzo ciężko jest nadążyć za tym, co przedstawia autora, a tym, co jest jego dziełem. Życie i kariera są tutaj do tego stopnia zmieszane, że stają się jednym i tym samym. Jeszcze zauważalne, ale to nie potrwa zbyt długo. Nie wiem jak dla was, ale przynajmniej dla mnie to też jest niesamowicie depresyjna wizja i reprezentacja Artura, głównie dlatego, że jest niesamowicie trafna. Dlaczego? A to dlatego, że jeżeli obejrzycie sobie Remembering Arthur albo A Dot on the Histomap, to poznacie mnóstwo różnych ciekawostek z jego życia, anegdotek, takich rzeczy, jak go postrzegano, jak przebiegał jego proces twórczy, ale szybko zdacie sobie sprawę z tego, że tak naprawdę nikt do końca nie rozumiał Lipsetta. I nie chodzi mi tutaj o rozumienie go jako artysty, który mieści się w jakichś nurtach albo ruchach, co autor miał na myśli, tego typu rzeczy, ale jako osoby, jakim człowiekiem był. Tak po prostu, tak naprawdę. Podczas wszystkich wspominek na jego temat, jednym z głównych motywów, który jest przytaczany ciągle i ciągle przez mówiących, to to, że nikt tak naprawdę nie potrafił do końca odnieść się do niego, zidentyfikować się z nim. Jest opisywany w artykułach dawnych i współczesnych jako osoba spoza czasu, ktoś urodzony nie w tej erze, wyprzedzający sztukę w swojej dziedzinie o dekadę. Miał przyjaciół, nawet ukochaną, ale nawet oni wydają się mieć problem ze znalezieniem sensu w wielu rzeczach, które robił. A są to osoby, które tak naprawdę darzyły go sympatią, taką szczerą sympatią, szczerym uczuciem i widać to po ich twarzach, kiedy go wspominają. Więc jeżeli nawet oni nie są w stanie ująć słowami, kim był ostatecznie człowiek o imieniu Arthur Lipsett, to jakie szanse ma ktokolwiek inny na poznanie jego myśli? W związku z tym efektem końcowym jest sytuacja, w której jedynym oknem, przez które możemy go poznać, są jego kryptyczne kolaże. Innymi słowy, wydaje się, że Arthur nie istnieje bez swojej twórczości. Artysta nierozerwalnie i na zawsze związany ze swoją karierą.
I być może da się to powiedzieć tak naprawdę o każdym artyście, ale w przypadku Artura jest to wyjątkowo jasne i dobitne. Zwłaszcza że rysuje to obraz wyjątkowo samotnej osoby, która nigdy nie potrafiła znaleźć wspólnego języka z innymi. Nawet A Dot on the Histomap zaczyna się od słów „Film o Arturze”. Gdyby miał być wierny Arturowi, kim był i co sobą reprezentował, nie powinien być tak naprawdę o Arturze. Dlatego, że Artur nie był skupiony na Arturze, był skupiony na dylemacie. Artur był o nas, o całym społeczeństwie. I to brzmi bardzo romantycznie i poetycko, w ogóle niesamowicie, ale jak się nad tym zastanowić przez parę minut, to jest to cholernie smutne po raz kolejny. Jak gdyby jego indywidualna tożsamość rozpłynęła się w którymś momencie jego życia, zostawiając za sobą tylko przedmiot jego sztuki, którym było niewątpliwie społeczeństwo. Jest to jeszcze bardziej smutne, gdy faktycznie obejrzymy jego kolaże i zdamy sobie sprawę, co za sobą pozostawił. Bo te filmy są cholernie depresyjne. Nie trzeba długo szukać, bo w Very Nice, Very Nice na przykład wszystko ma bardzo silny apokaliptyczny ton i dość ponure wizualia. Jeśli Artur faktycznie był o społeczeństwie, to obawiam się, że nie miał zbyt wysokiego o nim zdania. W pewnym momencie w tym filmie narrator mówi: ciepło i jasność powrócą, a nadzieje ludzi odrodzą się. Jest to cytat, który mnie osobiście zapadł bardzo mocno w pamięć, głównie dlatego, że stoi w tak silnym kontraście do pozostałych rzeczy, które widzimy na ekranie. Dodaje do tego kolażu dodatkowy wymiar, szansę na odkupienie i być może wskazuje, że Artur miał przebłysk dobrych myśli. Do momentu, w którym nie zdamy sobie sprawy, że tak naprawdę ten tekst nie jest jego. Został dodany nie przez Artura, ale przez jednego z jego kolegów z wytwórni filmowej, którzy powiedzieli mu, że ten film jest po prostu zbyt depresyjny i żeby miał parę dodatkowych pozytywnych elementów, jak na przykład ten konkretny tekst oraz jakieś obrazki pięknych kobiet. Very Nice, Very Nice był jego pierwszym filmem w NFB, jego największym sukcesem, którego nigdy później nie udało się powtórzyć. Dlatego pod koniec tego segmentu Ushev zadaje pytanie słowami narratora, czy mogę się cofnąć, czy mogę pobić swój rekord. Generalnie cały ten okres życia Lipsetta był ciągłą walką z wytwórnią, która kompletnie nie rozumiała, co on tak naprawdę właściwie robi i szczerze mówiąc utożsamiam się z nimi, bo ja osobiście też nie mam bladego pojęcia, co robił. Dzięki nominacji do Oscara Very Nice, Very Nice i ogólnego dobrego przyjęcia tego filmu mógł sobie pozwolić na bardzo wiele, ale ostatecznie był finansowo zależny od NFB i mówiąc tutaj, że film był dobrze przyjęty, zwłaszcza przez młodzież, to mam na myśli, że zaczęły się dziać przedziwne rzeczy. Jacyś nastolatkowie po obejrzeniu tego kolażu, podobno, mamy nagrania, zaczęli biegać dookoła i tańczyć. Jeden z nich porównał go do jazzu. Osobiście też tak chcę. Chcę po prostu usiąść, obejrzeć coś na głównej i wpaść w euforyczny taniec, zamiast w egzystencjonalny koszmar po obejrzeniu shortu wyjętego z TikToka.
No ale w każdym razie, Arthur po prostu musiał odpowiadać na żądania wytwórni, a przez swoją ekscentryczność i eksperymentalność nie miał zbyt wielu fanów wśród starych wyjadaczy, którzy uważali jego kolaże za kompletny bezsens. Więc jeżeli nie wiecie, na co patrzycie, to nie jesteście jedyni. W większości przypadków jestem tutaj z wami. Dystrybucja NFB uważała Very Nice, Very Nice na przykład za śmieć, pozbawiony sensu. Podobne reakcje towarzyszyły praktycznie każdej jego produkcji. Wszyscy byli sceptyczni. I to nasilało się z czasem, mocniej i mocniej. Podczas swojej kariery nie każdy jego pomysł mógł się ziścić. Wymagania wytwórni oraz upór Lipsetta w pozostawaniu przy swoich pomysłach sprawiał, że zamiast tworzyć nowe filmy zgodnie z ich wytycznymi, to parał się innymi pracami. Między innymi miał wyedytować robaki z filmu, takie jak czarne muchy. Nic dziwnego, że w tej części dzienników dominują takie szarości. Podobno musiał to robić całymi miesiącami i dla kogoś tak artystycznie predysponowanego to musiała być totalna tortura. Ale to nie znaczy, że Lipsett po prostu siedział i dawał sobą pomiatać. Jedną z moich ulubionych akcji Artura było to, jak poradził sobie ze scenorysami. NFB wymagało scenorysów do filmów, które produkowali. Lipsett nie chciał tego robić, bo uważał to za stratę czasu, więc po prostu brał kartkę papieru i robił kolaż ze zdjęć, dawał im go jako scenorys, a potem robił swój film, który nie miał absolutnie nic wspólnego z tymi kolażami. No, nie wykorzystywał nawet tych zdjęć, które używał do tych kolaży. Nic. Gdy opowiadał, o czym będą jego filmy, rysował grafy dla komitetu NFB. Podobno nikt nie chciał się tam nawet przyznawać, że nie wiedzą, na co patrzą. Nikt po prostu nic nie mówił, tylko siedzieli i przytakiwali. Ze wspomnień ludzi wynika, że od samego początku był tam niezłym rozrabiaką, jeżeli mogę tak powiedzieć. Głównie pracował nocami i niesamowicie go to irytowało, gdy inni artyści z rana w wytwórni pożyczali sprzęty, z których korzystał. Więc to, co robił, to brał łańcuch, a następnie przewiązywał wszystkie, po czym wszystko pieczętował kłódką. Kiedy kogoś odwiedzał w jego biurze, to lubił też brać jego sklejarkę, a potem ją gdzieś chować. Nikt potem nie potrafił jej znaleźć, czasem przez parę dni. Raz pojechał po jakieś rysunki razem z kumplem z NFB, które były potrzebne do projektu, ok? Trzeba było po prostu usiąść w samochód, a potem pojechać, bo wszyscy się bali, że coś może się stać podczas podróży tych rysunków pocztą. No więc podczas jednego z postojów zatrzymał ich agent FBI i zaaresztował. Arthur podobno zareagował na to spontanicznym, wesołym tańcem wzdłuż ulicy, podczas którego krzyczał śpiewnie, że go zaaresztowano. Podobno był to dla niego gwóźdź programu. Zachęcam was do posłuchania tych historyjek, jest ich cała masa, bo jakkolwiek smutna nie jest to historia, to rzeczy, które czasem robił, były całkiem epickie. Między innymi odmówił współpracy z Kubrickiem, wiecie, kolegą od Odysei Kosmicznej, który zaprosił go do edycji zwiastunu jednego ze swoich filmów, Dr Strangelove po tym, jak zobaczył Very Nice, Very Nice. Możemy nawet w dziennikach zobaczyć ten list. Chciałem dotrzeć do jego odpowiedzi, bo być może napisał w niej coś zabawnego, ale ostatecznie nie udało mi się niczego odszukać. Wygląda także na to, że George Lucas, kolega od Gwiezdnych Wojen, może słyszeliście o nim, także był silnie zainspirowany Lipsettem. Wpłynął nawet podobno na konceptualizację słynnej mocy. Konkretny film, który tak na niego wpłynął, to 21-87, gdybyście szukali. Jako ciekawostkę powiem, że księżniczka Leia była uwięziona także w celi 21-87. Trzeci rozdział dzienników Lipsetta ma tytuł Free Fall. Jego umiejscowienie tutaj jest dość oczywiste. Ta część animowanego dokumentu dotyczy ostatniego okresu w życiu Artura, w którym zaczął przegrywać ze swoimi schorzeniami psychologicznymi. Jego kolaż Free Fall, jak każdy pozostały, jest bardzo abstrakcyjny i jestem pewien, że każdy wyczyta z niego coś innego, ale niesie za sobą silne motywy upadku społeczeństwa. Wiem to, bo jest w nim narrator, który dzięki Bogu powiedział mi, tutaj jest niszczejący szkielet ostatniej cywilizacji. Tak wiem, jestem bardzo inteligentny i potrafię interpretować eksperymentalne filmy. Mimo wszystko przyznam, że nie mam za wiele do powiedzenia na temat tego trzeciego rozdziału, jest dosyć oczywisty, głównie dlatego, że mamy tutaj do czynienia z dosłownym kolażem rozbitych myśli. Jeżeli pozostałe części tego dokumentu bardzo mocno inspirowały się twórczością Lipsetta, tak ten jest po prostu jego najczystszą reprezentacją. Tak jak w pierwszej części dominowały żółcie i brązy, w drugiej szarości, tak tutaj mamy do czynienia z agresywnymi czerwieniami, które od razu przywodzą na myśl to, co się stało z jego matką. Muzyka także się wzmaga, jest znacznie silniejsza w porównaniu z resztą dokumentu. Kolaż scen pokazuje często Lipsetta samotnie siedzącego w pomieszczeniach. Ushev przeplata go z ujęciami z jego filmów oraz z jego przeszłością, konkretniej dzieciństwem. Tak jakby jego życie zatoczyło koło, bo nie mógł nigdy otrząsnąć się z wydarzeń, które miały wtedy miejsce. Film nawet kończy się na sekwencji momentów z tej okropnej zimy, podczas której stracił matkę. Obraz pochłania biel projektora, podobnie jak biel śniegu kończyła część pierwszą dokumentu. Artur pod koniec swojego życia musiał przeżywać prawdziwe piekło. A co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Z NFB odszedł w 1970. Już wtedy podobno jego problemy natury psychologicznej zaczęły się nasilać. Do wytwórni wrócił w 1978, ale tylko na chwilę. Według osób, które z nim współpracowały, ewidentnie potrzebował pomocy. Tą pomoc od nich otrzymał, a przynajmniej próbowali mu ją dać, zabierając go do lekarza i sprawdzając, co u niego. Jak duże powodzenie to miało, tego nie wiem, ale wiem, że prawdopodobnie na tym etapie mogło być już stanowczo za późno. Między innymi wyrobił w sobie dziwną paranoję. Podejrzewał otaczających go ludzi o bycie szpiegami zagranicznych agencji wywiadowczych, dostrzegał złe intencje i miał problemy z zaufaniem. Chciałbym tutaj wspomnieć także, że te akcje z łańcuchem niektóre źródła przypisują właśnie temu okresowi w 1978, ale tutaj są dosyć sprzeczne informacje. Podobno robił to już wcześniej.
Wiem natomiast, że gdy odszedł z wytwórni, to odmówił im dania kodu do zamka i mieli problem z odkuciem całego sprzętu. To, co jednak nowego zaczęło się pojawiać w jego zachowaniu, to jego domniemane słyszenie głosów, pochodzących głównie z przewodów wentylacyjnych lub po prostu nie opuszczających jego głowy. Wiązał swoje dłonie taśmą w pozycji buddyjskich mantr, aby chronić się przed nimi. Zaczął także miewać halucynacje już w 1973. Cierpiąc na bezsenność oraz mając problemy ze skupieniem się. Zaczął także popadać w narkotyki, które miały na niego dosyć silny wpływ. Była to głównie marihuana. W pewnym momencie ktoś go odwiedził w jego domu. To, co ta osoba zastała, było dość przerażające. Arthur siedzący w pokoju ze wszystkimi aparatami elektrycznymi podłączonymi do prądu, z telewizorem ustawionym na biały szum, tostery, miksery i tak dalej były ułożone wokół niego. Podobno z nimi rozmawiał. Lubił także otwierać lodówkę i słuchać jej brzęczenia. W tej trzeciej części dzienników widzimy jego postać siedzącą w szarych pomieszczeniach, co od razu przypomina mi o tych tragicznych sytuacjach. Manie Artura pogarszały się z roku na rok, było tylko gorzej. Pojawiał się znikąd po latach, zaczął opowiadać o swoich pomysłach, o czymś, co ma związek z kątami. Kto wie, co miał na myśli wtedy. Miał problemy z wyrażeniem swoich pomysłów już kiedyś, a co dopiero teraz, kiedy jego zdolności komunikacyjne zaczęły kompletnie się rozpływać przez jego schorzenia. Gdy odchodził z wytwórni NFB po raz ostatni, napisał ten oto liścik jako powód swojej rezygnacji. Ja, Arthur Lipsett, nabawiłem się fobii taśmy dźwiękowej. Ponadto moja zdolność twórcza w dziedzinie filmowej zniknęła. Nie ma sposobu, aby to wyjaśnić i skutkiem tego nie mogę kontynuować pracy dla rządu. Z poważaniem, Arthur Lipsett. I to jest absolutnie koszmarne, dlatego że to właśnie jego pasja związana z dźwiękiem była głównym rdzeniem jego twórczości, czymś, co sprawiało, że zaistniał i motywowało go do tworzenia. Kochał dźwięk. Jego ukochana nawet wspominała, wydaje mi się, w jednym z wywiadów, że Arthur często wspominał, że czuje dźwięk, że widzi aury, że każda istota, każda rzecz ma jakąś sygnaturę dźwiękową. Teraz wyobraźcie sobie siebie w jego sytuacji. Macie coś, co kochacie, coś, co uwielbiacie robić, swoje hobby. Poświęcacie temu większość swojego życia, aż w końcu w pewnym momencie zaczynacie się bać własnej twórczości, tego, co sprawiało wam największą radość. Absolutnie koszmarne. W 1982 otrzymał ostatnią diagnozę – chroniczna paranoidalna schizofrenia. W dziennikach widzimy nawet jego receptę, której treść się ciągle zmienia. Tiorydazyna, chlorpromazyna, trifluoperazyna. Wszystkie trzy związane są z leczeniem schizofrenii, w ten czy w inny sposób. W tle słyszymy także cichy głos dziecka, nakładający się na narratora, który wydaje mi się, że odczytuje symptomy, co moim zdaniem trochę nawiązuje do tych fantomowych głosów, które słyszał Lipsett. I chciałbym tutaj się zatrzymać, aby powiedzieć, że mam dość mieszane odczucie odnośnie tego segmentu.
Jestem dość prostym człowiekiem, żaden ze mnie artystyczny geniusz, ale nie omieszkałem zauważyć nawiązań między Lipsettem zażywającym leki na swoją schizofrenię do jego matki zażywającej truciznę. I powiem to wprost, mogę się mylić, jego matka, jak pamiętacie, także cierpiała na problemy natury psychologicznej, więc może to po prostu nawiązanie do podobieństwa pomiędzy ich aspektami życia. Ale litery recepty, zanim przekształcą się w nazwę kolejnego środku chemicznego, zamieniają się w szczura. Matka zażyła trutkę na szczury. Moim zdaniem jest to dość jasne porównanie i mówiąc szczerze, dość niesmaczne i trochę głupie. Zestawienie leków do trutki pozostawia mi taki dziwny, zły posmak w ustach. Z tego, co wyczytałem, Arthur faktycznie źle znosił terapię tego typu, gdyż był bardzo wrażliwy na wszelkiego rodzaju leki, ale mimo wszystko trochę mi to nie leży. Może to jest nawiązanie do jego złego przyjmowania tego typu środków. Jakiekolwiek byśmy nie mieli zdanie na ten temat, to trzeba przyznać, że końcowy efekt tych zabiegów jest bardzo silny emocjonalnie. Ból Artura, który towarzyszył mu przez znaczną część życia, wręcz wylewa się z każdej klatki. Wykrzywione twarze, kolaż jego osoby wymieszany z twórczością, dzieciństwem oraz dokumentami medycznymi robi swoje. Artur próbował odebrać sobie życie kilkukrotnie. Te próby nazywał swoimi małymi eksperymentami. I niestety swój ostatni eksperyment przeprowadził 1 maja 1986. W jaki sposób, nie wiem i nie zamierzam dociekać, a to dlatego, że mam nadzieję, że to jego życie, a nie śmierć będzie definiować jego dziedzictwo. Film nazywa się Dzienniki Lipsetta, ale tak naprawdę nigdy nie było żadnych dzienników napisanych przez Artura. Wszystko, czego dotyczył ten film, jest tylko i wyłącznie interpretacją Theodora Usheva, próbą zrozumienia, jak się czuł, co myślał. W pewnym sensie Arthur Lipsett na zawsze będzie już interpretacją, niemożliwą do prawdziwego zrozumienia intencji, jakie za nim stały. Świadectwo jego samotności, smutku i cierpienia. Wielu próbuje dotrzeć do tych odpowiedzi, szukając w jego twórczości jako najczystszej reprezentacji tego, kim był. Ja osobiście wolę go postrzegać nie przez te odpowiedzi, ale przez pytania, jakie zadawał. Co to znaczy być człowiekiem? Jaka jest natura naszego społeczeństwa? Do czego zmierzamy? W tym sensie rysuje się przede mną obraz człowieka, który pomimo swojej samotności i bólu przez całe swoje życie próbował wyciągnąć rękę ku innym. Próbował zrozumieć ludzkie relacje. Nie udawało mu się to, ale z każdym kolejnym filmem wyciągał rękę. I to się moim zdaniem liczy. Jest w tym coś poetyckiego i pięknego. I choć jego filmy są dość ponure, to nigdy nie przestał pytać. I świadczy to o nim jako o człowieku, że dostrzegał choć trochę nadziei, gdzieś tam, może, na horyzoncie.
I kto wie, może my teraz jesteśmy właśnie takimi szczurami, które gonią za jego okonem, ale mam nadzieję, że rzucicie okiem na jego twórczość i sami spróbujecie się przekonać, co jesteście w stanie wyciągnąć z jego bólu, samotności oraz geniuszu artystycznego. Tak przynajmniej lubię myśleć. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. No trochę bardziej artystycznej animacji niż zazwyczaj. Chciałem ten film zrobić już od dłuższego czasu. Początkowo miała być to analiza, a skończyło się na luźniejszym ględzeniu. Mam nadzieję, że się podobało. A jeżeli się wam to z jakiegoś powodu makabrycznego podobało, to zasubskrybujcie i polubcie ten film. Dziękuję bardzo. Możecie także w przyszłości mieć nadzieję na więcej tego typu rzeczy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Nie zapomnijcie także obejrzeć Dzienników Lipsetta autorstwa Theodora Usheva. Jest niesamowity. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Hej!